Tomku, jeden Jezus Chrystus, Syn Boży jednorodzony. Czyli, że co?
Oj, oj. To jest, wiesz, to jak, jak o tym myślę, to jest milion wątków, nie? I teraz od czego zacząć?
To musisz je streścić.
Zaczniemy od, tak, zaczniemy od początku. Początek jest taki, Bóg nie jest samotnikiem. Jeżeli e, wierzymy w to, że Bóg jest miłością, to trudno sobie wyobrazić kogoś, kto jest miłością sam w sobie. Nie? Znaczy tak, tak, tak trochę narcystycznie by to brzmiało.
Wyszłoby narcystycznie trochę, nie? Trochę narcystycznie.
I z Bogiem jest po prostu jakaś taka, znaczy w Bogu, w Trójcy Świętej jest jakaś taka niesamowita um, historia, która, no, żeby ją opowiedzieć tak teologicznie, to musiałby być lepszy fachowiec niż ja. Dlatego ja sobie to opowiadam w taki sposób, żebym ja to mógł zrozumieć. I mówię sobie to tak, że Ojciec faktycznie jest Bogiem, nie? Znaczy każdy z nich jest Bogiem, ale jest Bogiem. Niczego mu nie brakuje, nie? Ale jednocześnie jest kimś, kto całego siebie oddaje, bo jest miłością. Nie? Ten, ten Ojciec, ten rodzący, nie? To jest ktoś taki, co musi całego siebie oddać. I to jego oddawanie się, on siebie oddaje cały synowi. Dlatego syn, nie, jest kimś, kto je, ma wszystko to, co ojciec. Nie? Chociaż jest kimś drugim, jest kimś drugim, ale ma wszystko to, co ojciec.
Mhm.
I teraz jest cały obdarowany, jest cały darem. Nie? Więc żeby był prawdziwym darem, to musi siebie dać, nie? I oddaje siebie ojcu. I to ich wzajemne oddanie, ta ich wzajemna miłość, nie? To właśnie takie, wiesz, wychylenie do siebie nawzajem. To jest to, co nazywamy rodzony, nie? Ojciec rodzi swojego syna, nie? I jest tylko jeden syn w ten sposób zrodzony. Właśnie ten, który stał się Jezusem Chrystusem, nie? Odwieczny Syn Boży, który przyjmuje wszystko od Ojca, to kim jest, chociaż jest drugą osobą. To nie jest kopia. Nie? To nie jest kopia, to nie jest tak jak, nie wiem, projektor i, i obraz rzucony na ekran.
Tak po ludzku to, to, bo tak po ludzku to, to nie pasuje, nie? Za bardzo wszystko to takie...
Znaczy, to, to pasuje, tylko że kłopot jest taki, że no właśnie, zaczynamy mówić o kimś, kto jest zupełnie inny niż my i mamy tylko takie ograniczone analogie, nie?
<laughs>
No właśnie, kopia, wzorzec, nie wiem, jakieś dwa przedmioty, nie? A tu mamy do czynienia z kimś jednym, kto, kogo, kto ma wspólną naturę, jest Bogiem, ale jednocześnie możemy rozróżnić w nim osoby, nie? Które są, mają swoją własną osobowość. Nie? I Syn Boży ma inną osobowość, tak można powiedzieć, niż Bóg Ojciec. I teraz nie ogarniam tego tak do końca, ale, nie no, no, no pewnie nikt, ale y, mogę mieć kontakt z poszczególnymi osobami.
A chyba nikt nie ogarnia tego do końca.
Nie? I mogę mieć kontakt z Ojcem, mogę do Niego mówić, On może mówić do mnie. Mogę mieć kontakt z Synem i z Duchem Świętym. I wtedy mogę poznawać ich osobowości, poznawać je jakoś tak właśnie ich, jak, jacy oni są. I wtedy się okazuje, że każdy z nich jest Bogiem, faktycznie jednym Bogiem. Nie ma w nim, w nich żadnej takiej różnicy, którą byśmy mogli powiedzieć, coś jest w kontrze, coś tutaj nie, nie, nie gra, nie? Coś tutaj nie pasuje. Nie, nic z tych rzeczy.
A zaraz ci powiem, co mi nie pasuje.
Chcą tego samego, Chcą tego samego, pragną, właśnie działają do tych, do tych samych rzeczy. Natomiast mają jakby różne osobowości, nie? Właśnie są inny, inny charakter trochę mają. I teraz ten właśnie jednorodzony syn, nie, nie ma kogoś takiego drugiego. Nie? On jest jeden, jedyny. I jednocześnie on też się stał raz jeden człowiekiem i do dzisiaj nim jest. I nie ma kogoś takiego drugiego. Nie? To jest jeden Pan. Znaczy on jest faktycznie, nie, to jest totalnie unikatowe wydarzenie. Nie? Bóg stał się człowiekiem. I jednocześnie mówię jeden, tak samo jak ojciec jeden. Nie? Że ten...
To jest ciekawe, przepraszam, że ci przerwę, ale aż mnie tak zatrzymało, że do dzisiaj nim jest.
No tak. W ogóle to jest coś, o czym my często zapominamy, wiesz, że mówimy, Pan Jezus był człowiekiem.
Pan się... Pierwszy raz słyszę w ogóle.
Nie, Pan Jezus jest człowiekiem, nie? Wiesz, to, to jest uderzające, jak sobie pomyślisz o tym, że Jezus ma linie papilarne dzisiaj. Nie? I że ma kolor oczu, kolor włosów, wiesz, ma tembr głosu, nie? Ma swój tam wzrost i tak dalej.
No ale po zmartwychwstaniu ta natura ciała już była inna, nie była taka, taka nasza.
No ale to jednak było cały czas jego ciało, nie? Odnowione, ale jest cały czas jego ciało.
Czy ja tak sobie myślę, że Pan Bóg by nam naprawdę ułatwił jakby takie zrozumienie Trójcy Świętej nam tak dał. Jak, jakby to było fajniejsze.
Tylko wtedy, widzisz, to jest, to jest w ogóle, to, a to jest bardzo, to jest bardzo fajne, co mówisz, bo, bo y, wtedy by oznaczało to tyle, że mamy taki umysł, który ogarnia Boga.
I te, i te, i te zagadnienia. Ja tak czuję, że mi by to pomogło.
Czyli my jesteśmy na równi z Nim, albo jesteśmy nawet od Niego więksi, bo jesteśmy w stanie Go ogarnąć. Nie? A Trójca Święta w tym sensie jest tajemnicą, że możesz w to się zanurzać, możesz to zgłębiać, możesz to poznawać, ale tego nie ogarniesz.
To się nie klei.
Nie, to się klei właśnie, nie?
<laughs> Ale nie do końca.
Nie, to się klei, ale nie jest dla mnie takie, wiesz, że ja mogę to, no to skondensujmy to i, i zróbmy formułkę i to tak jest, nie? Mogę tworzyć różne analogie, nie? I mogę pokazywać, jak to tam, jak to tak właśnie przez podobieństwo mogę jakoś do tego się zbliżać. Natomiast to chyba Henry Newman powiedział, że Trójcy nie ogarniesz, ale z każdym możesz mieć relację. Nie? I to jest lepszy sposób poznawania Trójcy Świętej. Zresztą to też taki dominikanin Stephen, nie Stephen, e, Thomas White napisał fajnie, że to jest taka trudność w teologii polega na tym, że masz poznanie takie bezpośrednie w modlitwie, w medytacji, w objawieniu takim osobistym Boga, twoje takie właśnie, wiesz, emocjonalne jego poznawanie, a potem masz taką no, robotę do zrobienia intelektualną, czyli tak to opisz i tak to tam, wiesz, sformułuj, żeby jedno z drugim się zgodziło, nie? I mówi, łatwiej jest mieć to doświadczenie wewnętrzne, trudniej jest to sformułować umysłem, ale jak nie sformułujesz tego, czy jak nie, nie próbujesz tego zrozumieć i jakoś tego sobie opisać, no to wtedy to doświadczenie wewnętrzne może cię nieźle na manowce pociągnąć, nie? Jakiś taki swój światek.
No ale to zasadniczo jest nie do opisania.
Jest nie do opisania.
I nie do, i nie do zrozumienia.
Nie, ale jest do zbliżenia się. Jest do zbliżenia się i takiego właśnie przyjęcia, że skoro Bóg tak mówi, to tak jest. Ja teraz mogę w tym, wiesz, się zagłębiać. I zresztą na tym będzie polegała wieczność. Nie? No, my mamy do poznania Boga.
To będzie później.
To będzie później, okej. Ale właśnie tak, taki jest nasz cel, więc jeżeli kogoś to męczy już dzisiaj, to ja bym tak proponował, żeby podszedł drugi raz, nie? Znaczy, żeby, żeby jednak spróbował, bo wieczność będzie między innymi na tym polegała, żebyśmy mogli tymi naszymi ograniczonymi możliwościami poznawać Boga jak, naj, jak najbliżej, jak najbardziej, nie? I właśnie wtedy no, będziemy mieli dużo, dużo łatwiejszy dostęp, ale mimo wszystko cały czas będziemy ograniczeni.
Ale to będzie później.
Dobrze.
Nie wybiegajmy.
Więc był jeden Pan. To jeszcze tylko ten wątek skończę, bo kiedy ta trudność, jaka pojawiła się w momencie objawienia się Jezusa Chrystusa, polegała na tym, że On mówi, ja jestem Bogiem. A Izraelici mówią, to jest niemożliwe, jeden jest Bóg. Nie? To jest Bóg Ojciec.
Mhm.
I zresztą za to Jezus umiera. Tak? Znaczy Kajfasz mówi, zbluźnił, siebie uczynił Synem Bożym, winien śmierci. On za to umarł, nie? Że powiedział, ja jestem Bogiem. W Ewangelii Jana to jest w ogóle rozpisane na kilka rozdziałów, tam się często pojawia, tam są też takie najmocniejsze sformułowania, ja i Ojciec jedno jesteśmy, nie? Dziesiąty rozdział, trzydziesty werset Ewangelii Jana. Czy Jezus mówi tak bezpośrednio, ja i Ojciec jesteśmy tym samym, jeżeli chodzi o bóstwo, nie? Jesteśmy Bogiem jednym. I to było bulwersujące. I chrześcijanie mówią tak, my musimy właśnie to podkreślać, bo to jest nasze wyznanie wiary. Jeden Pan. I to słowo Pan to jest cały smaczek, to nie jest Pan Kowalski. Ja uwielbiam to słowo, dlatego że dla mnie to kiedyś było takie, e, tak, dla mnie to kiedyś było, wiesz, takie po prostu olśnienie, jak czytałem sobie e, Dzieje Apostolskie i tam jest opowieść o Szawle.
Zauważyłam.
Świetnie ją pewnie pamiętacie, ale e, tak szybko przypomnę, nie? To był faryzeusz, robił niezłą karierę, był, był po bardzo dobrej szkole e, u Gamaliela. Miał, był takim, można powiedzieć, pupilkiem arcykapłanów, tam miał listy takie polecające mu i, i pozwalające mu prześladować chrześcijan, o których myślał, że to są po prostu sekciarze. Nie? Oni tam rozwalają synagogę, mówią jakimś cieśli, że jest Bogiem. Więc on po prostu jako gorliwy faryzeusz, a o sobie zresztą mówi, że byłem bardziej gorliwy niż moi rówieśnicy, nie? I faryzeusz to był ktoś bardzo pobożny. Nie, tam wiesz, siedem razy na dzień się modlił, trzy razy w ciągu tygodnia pościł, dziesiątą część majątku oddawał świątyni. Naprawdę taki gościu, no, z elity religijnej, taki totalnie pobożny, wierzący facet, Żyd.
Świadomy.
I on całe swoje życie podporządkowuje temu, żeby Bogu służyć. Wiesz, i idzie do Damaszku i tam go Jezus zatrzymuje. Dlaczego go zatrzymuje? Dlatego, że on go szukał. Nie? Tylko chciał mu służyć, tylko chciał służyć Bogu jedynemu, więc Jezus go wysłuchał, nie? Staje przed nim. I mówi mu, Szawle, dlaczego mnie prześladujesz? I na to Szaweł mówi, kim ty jesteś, Panie?
I to jest takie właśnie pytanie, by moglibyśmy powiedzieć, no takie może naturalne. To zupełnie nie jest naturalne, bo jak Żyd mówi, jak kim ty jesteś, Panie, jak mówi Żyd, słuchaj, to po grecku to będzie, znaczy inaczej, po, po hebrajsku on by tam użył słowa Adonai.
Tak nie jest naturalne.
A słowo Adonai to jest słowo, którym zastępowano święte imię Boga Jahwe.
Mhm.
Zamiast go czytać Jahwe, to czytano Adonai, żeby nie, to święte imię było uszanowane.
Nie nadużywać. Mhm.
Więc ten faryzeusz pobożny, on wie, że ma właśnie objawienie, nie? Światło, głos, kurka leży na kolanach. On doskonale wie, coś tu się dzieje, nie? On całe życie na to czekał, żeby Boga spotkać. I nagle słyszy, prześladujesz mnie, Pawle. I mówi, to, to kim ty jesteś, Jahwe? Nie? A Jezus mówi, jestem Jezus, nie? Którego ty prześladujesz. Chociaż on w ogóle Jezusem się nie zajmował. I z tym jest związany inny wątek ciekawy, do tego też pewnie kiedyś wrócimy. Ale to właśnie to słowo Panie to znaczy Bóg, nie? Najwyższy Bóg, nie? I to jest jeden, jeden jest Bóg, nie? I właśnie ten jeden Pan, Jezus Chrystus, to jest ten sam jak Ojciec, nie? Taki sam Bóg jak Ojciec.
Czy to nasze tłumaczenie Pan to jest taka trochę nasza nieudolność?
Nie, no bo wiesz, to jest Kyrios po grecku, to funkcjonuje, nie? Panie, zmiłuj się i tam wszystkie rzeczy, to oczywiście, tylko że my trochę może utraciliśmy specyfikę tego słowa.
Mhm.
Znaczy, że to jest taki Pan najwyższy, najwyższy władca, Bóg po prostu, nie?
Mhm.
No, ten, który jest.